Ja siemanko, z tej strony Bella i jestem w Toca Boca części cztery. I widzimy się tam. O właśnie, damy sobie ranek. Jeżeli zasubskrybujesz mój kanał, kliknij dzwoneczek i polubisz filmik, to będziesz na bieżąco. Wpadajcie na mojego TikToka, czyli Kociaczki Belli dwa. No trochę nam się, jeżeli już macie zegary, to wiecie, co was czeka. Domek walentynkowy. Słuchajcie mnie, on jest bardzo ładny. Większość youtuberek już go ma, no lub też nie mają, na przykład ja go nie mam. No dobra, to idziemy odebrać. Mm. Kwiatuszki. Mm, czekoladki. I liścik miłosny. Mm-hmm. To odbierze dzisiaj historyjka, może będzie ich. O, moje kwiatki i ten. Dzień dobry. Oj, moje okulary są. Dzień dobry, przyszłam po moje czekoladki. Okej. Aha, pytacie mnie, czemu tutaj nie ma tego ludzika? Bo go zebrałam sobie. I... Co? Mm. Więc... Jeżeli pod tym filmiczkiem zostawicie piętnaście tysięcy łapek w górę, to kupię sobie nowy domek. I widzimy się... Okej. Jeszcze na chwilę. Jesteśmy po przerwie i widzimy się jeszcze za chwilę. Więc jesteśmy tutaj. Tak mam urządzony domek. O, ono właśnie już przyszła z paczkomatu. I nie wiem, gdzie dać te kwiatki. Kwiatki może dam na razie sobie na stół. A liścik pójdę dać tutaj, do pokoju. O. Wsadziło się. A, to jest ten mop. Więc tutaj na górze macie takie jakby światełka i inne rzeczy. To oznacza, walen, że zbliżają się walentynki. Na, na razie pokażę wam, o, jaką on ma śmieszną fryzurę. Nie wiem, czemu mu tak zrobiłam. Zrobiłam mu coś <laughs> bardzo złego.
Więc tak dzisiaj wygląda nasza dzisiejsza rodzinka. A ona... Nie ona, tylko ona pójdzie się może przebrać w to. Jak w tym wygląda? Lepiej w tym czy w tym? Twierdzę, że lepiej w tym. Więc na chwilę w...
Patrz, jakie ciocia Aga zrobiła paznokcie.
Okej, przepraszam was za tamto. Więc idziemy na chwilę tutaj. Nagrywa się? Tak, nagrywa się. Tyle już ludzików zrobiłam. I piszcie mi oczywiście, która wam się najbardziej podoba. No to jest super fajna. O, tylko jej te włosy muszę zmienić. A, i oraz piszcie mi w komentarzu, którą fryzurę wam się najbardziej oczywiście podoba. Tak, weźmiemy jej warkocza. Kolorek. Jasny, ciemny. O, może taki. Może też kolor skóry jej zmienimy. Tak ładnie wygląda. Właśnie, ten nos. Nie wiem jak wy, ale ja bym jej taki nosek zostawiła. Jak wam się to podoba? Eee, zbyt chłopięce. Taka w kwiatuszki. Lepiej ta w kwiatuszki, tak? Mogę wam jeszcze pokazać, jakie tu mam, bo wy chyba jeszcze tego nie wiecie. O, patrzcie, mam tu jeszcze takie. O, lub taki mam. I tak się zastanawiam czasami, co wy to dla was nagrać. I was bardzo serdecznie przepraszam za to, że tak długo nie było odcinków, no ale ja kompletnie... O, albo to. Po prostu kompletnie nie wiem, co dla was nagrać. Um, I mam nadzieję, że wam się moje filmy oczywiście podobają.
Bo i widzimy się zaraz. Okej, jestem już po zmianie. Tak wygląda nasza piękność. Teraz, jak wiecie o tym, lub nie wiecie, wy chyba o tym wiecie. Ym, widzimy się chyba już zaraz, albo nie. Nie. Okej, co nam się tu bieli? No właśnie, przyszła gwiazda. Za tym obrazem macie tutaj zawsze kryształ, ja go już sobie wzięłam. No i patrzcie, nie rozumiem jednej rzeczy. Moja koleżanka Martyna ma tylko to. I wy pewnie też to macie. No jak każdy z nas. A ja mam to. I to. Myślałam, że wy też to macie. Więc widzimy się zaraz. Okej, wracamy do domku. Trochę wam więcej jakby takich niepotrzebnych rzeczy pokazywałam lub potrzebnych. Okej. I piszcie mi, z czego wy chcecie tę serię, bo ja wam czasami zrobię różne serie, o tylko jakie mnie poprosicie. Teraz wyszłam do tamtego domku, bo teraz tam będę robiła sobie historię. Przepraszam was, ale u mnie wiercą. Przestali. No i wa- nie, trochę nie będzie słychać, bo mam już tyle zebranych, bo u moich sąsiadów robi się remont. Okej, wróciłam z czekoladkami, tralalala. Oj, nie ta skrzynka. Zaraz! Przepraszam was, ale chyba dzisiaj jest jakiś mm, dzień remontów. To jest nasz pupilek, mały szczeniaczek, mały Tofi. To jest Bella, Karol, Marta, Oliwia. Przepraszam was. Okej, to się możemy ubierać już. Okej, ja ubieram się w to. Ty założysz to.
Nasz Karol to, a dziewczynki to. Dam sobie tu okulary, ja ona weźmie sobie nauszniki. Oj. Albo ona sobie weźmie czapkę. I idziemy sobie na lodowisko. Pewnie już się domyśliliście po ubiorze. Pytacie mnie, czemu tak często zatrzymuję? Dlatego, że oni tam wiercą na górze, a ja nie chcę, żebyście tego słyszeli, no bo chyba chciał to... Oj, chyba minęłam? Nie. Hola, hola, a to dokąd się zabierasz? Nie ma akurat czemu dentysta dali nam tutaj, a nie tam, gdzie nie ma śniegu. Trochę podejrzane. Więc... No i patrzcie. Tu mamy oczywiście też takie jakby... O. Mam czegoś nie ma. Tu mamy talerzyczki. Aha, to były placki, a nie talerze. Mhm. Tutaj nam się to otworzy. Oj. Okej. Okay. I widzimy się za... Okej. Jesteśmy już na lodzie. Oj! Mhm. One dwie.
Albo patrzcie, do nas tu siądzie, a koło niej. I widzicie, tylko przesuwacie palcem i jeżdżą. Przepraszam was. Nie no, oni dzisiaj mi robią na złość w nagrywaniu. Więc ja się na dziś z wami koń- kończę i pa pa!